Witaj w podsumowaniu lekcji dwunastej, ostatniej lekcji drugiego rozdziału kursu Be Effective. Jak już wiesz, na naszą efektywność przy nauce składa się wiele aspektów, w których kluczową rolę odgrywają efektywne nawyki edukacyjne opisane w piramidzie uczenia się. Zaczynając od planowania i ewaluacji swojej nauki, dalej przez nawyk notowania, organizowania i magazynowania swoich notatek i wiedzy, poprzez aktywne odtwarzanie w ramach odtwórek, aż do unikania zjawiska iluzji wiedzy. Praktycznie rzecz biorąc, przerobiliśmy już prawie całą teoretyczną część materiału opisującą wymienione nawyki. Narzędzia, które poznaliśmy w tej lekcji, miały już zdecydowanie bardziej uchwytny charakter i mam wielką nadzieję, że zaczniesz je stosować w swojej nauce. W ostatnich lekcjach skupimy się jeszcze bardziej na praktyce, a dokładniej na realizacji notatek oraz ubraniu całej zdobytej wiedzy na kursie w model pięciu filarów efektywnej nauki. W tej lekcji poznaliśmy kilka bardzo praktycznych narzędzi, modeli do planowania i oceny swojej nauki, które w znacznym stopniu pomogą Ci osiągnąć wyższą efektywność Twojej nauki. Myślę również, że po tej lekcji rozumiesz, z jakimi problemami borykał się Piotrek, którego historię przytoczyłem na początku tej lekcji. Był wiecznie niezadowolony z efektów swojej nauki, gdyż nie określał na początku nauki jakości nauki, jakiej chce osiągnąć. Z tego względu, niezależnie jak dobrze umiał materiał, i tak był z siebie niezadowolony, bo miał poczucie, że zawsze czegoś jeszcze nie umie. Nie dostrzegał przez to całego ogromu pracy, jaki włożył w naukę. W dodatku jego plan nauki nie wspierał sukcesywnego budowania motywacji. Niby plan miał, ale kroki były od siebie tak mocno oddalone, że na co dzień Piotrek nie czuł w ogóle, że się rozwija. To również powodowało, że jego motywacja sukcesywnie spadała, a wraz z nią spadała jego efektywność działania. Taki model zachowania był dodatkowo wspierany nastawieniem na stałość, przeświadczeniem, że nic nie może zmienić, że nieważne jakby Piotrek się nie starał, to po prostu jego naturalne ograniczenia nie pozwolą mu osiągnąć tego, co chce. Po poznaniu materiału z tej lekcji wiemy już, co można by doradzić Piotrkowi. Wykorzystując model zmiany, moglibyśmy wskazać, że jego problem był złożony i wynikał z tego, że nie miał jasnej wizji, jaką chciał realizować. Nie miał również odpowiednich bodźców, czyli inspiracji, wynikającej ze zrozumienia wartości tego, czego się uczył. Zaś jego plan działania nie wspierał sukcesywnego budowania motywacji. W efekcie, pomimo tego, że Piotrek umiał się uczyć i miał czas na naukę, czyli posiadał umiejętności i odpowiednie zasoby, to po prostu nie uczył się tak efektywnie, jakby mógł. Z tego względu powinniśmy doradzić Piotrkowi następujące rzeczy. Po pierwsze, aby jasno wyznaczył sobie cel nauki. Dalej zadbał o swoją motywację poprzez znalezienie innej inspiracji niż bycie lepszym od innych.
Dobrą propozycją byłoby też porozmawianie z nauczycielem i uświadomienie sobie prawdziwej wartości z tego, czego miał się nauczyć. Następnie możemy mu doradzić, aby spojrzał na swój plan nauki z perspektywy metody Uniplan. Wtedy spostrzegłby, że może zastosować taksonomię Blooma do jasnego określenia tego, jaką jakość nauki chce osiągnąć. Dzięki temu obserwowałby i odczuwał osiąganie zaplanowanych efektów. Postępując w swojej nauce małymi krokami, wypracowywałby w tym samym czasie nastawienie na rozwój i nawyk myślenia o swoim rozwoju, w którym kluczowy jest kolejny mały krok, jaki może wykonać, aby zrealizować swój ostateczny cel. Mam nadzieję, że Ty również weźmiesz sobie do serca wiedzę przedstawioną w tej lekcji. Dzięki niej wiesz już, jak planować naukę z wykorzystaniem czteroaspektowego modelu Uniplan. Rozumiesz, że dobry plan uwzględnia świadome rozważenie jakości nauki, zakresu nauki, zasobów i terminu, w jaki chcemy osiągnąć nasz cel. Wiesz również, jak ważna jest ewaluacja efektu swojej nauki, zarówno w perspektywie jednej sesji nauki, jak i dłuższych okresów nauki. Wiesz również, jak wykorzystać taksonomię Blooma w indywidualnej nauce, dzięki czemu będziesz w stanie lepiej planować ją i oceniać jej efekty. Wiesz, czym jest nastawienie na rozwój i jak wpływa na podnoszenie efektywności naszej nauki. Wiesz również, jak osiągać zmianę, co należy przemyśleć i jak interpretować różne emocje, które pojawiają się przy nauce, podpowiadając nam jednocześnie, co możemy usprawnić. Osiągnięcie zmiany w zakresie sposobu i efektywności naszej nauki wymaga wiedzy, pracy i cierpliwości. W tym rozdziale poruszyliśmy bardzo wiele tematów, z których każdy stanowi ważny element tego rozwoju. Poznaliśmy piramidę efektywnych nawyków edukacyjnych oraz to, jakie priorytety powinniśmy realizować w trakcie nauki. Poznaliśmy również teoretyczne podstawy koncentracji, jak i praktyczną metodę utrzymywania koncentracji przy nauce, metodę pięć razy R. Zgłębiliśmy temat samego procesu myślenia i wyobraźni, które w nauce odgrywają bardzo ważną rolę. Uczyliśmy się myśleć nie tylko kreatywnie, ale również krytycznie. Dzięki temu będziemy bardziej oporni na częste błędy poznawcze, jakich doświadczamy. A z nich właśnie wynika wiele mitów edukacyjnych, które sukcesywnie obaliliśmy w tym i poprzednim rozdziale kursu. Uczyliśmy się również czytać efektywnie i zbudowaliśmy podstawy pod ostatni rozdział kursu poświęcony sposobom realizacji notatek. A na koniec poznaliśmy kolejne narzędzia do planowania i ewaluacji naszej nauki. To był kawał dobrej roboty. Chciałbym Ci szczerze pogratulować dotarcia do tego etapu kursu. Jestem niezmiernie wdzięczny Ci za to, że wkładasz w jego realizację tyle wysiłku. Jestem też głęboko przekonany, że do pewnego stopnia już odczuwasz efekty realizacji tego kursu. Jeśli zaś tak nie jest, daj mi pilnie znać, postaram się to naprawić. Na tym etapie zachęcam Cię również do wypełnienia krótkiej ankiety ewaluacyjnej, w której zadam Ci kilka pytań na temat Twoich dotychczasowych doświadczeń z kursem. Jest to dla mnie bardzo ważne. W pewnym sensie jest to też jedyny sposób na to, abym otrzymał od Ciebie informację zwrotną na temat tego, co mogę, czy też nawet muszę poprawić w konstrukcji kursu.
Tym samym wchodzimy na ostatnią prostą. Do końca kursu pozostało już tylko kilka lekcji, które będą miały charakter systematyzujący wszystko to, czego nauczyliśmy się do tej pory. Widzimy się w kolejnym rozdziale kursu Be Creative, gdzie zgłębimy temat kreatywności oraz technik tworzenia różnego rodzaju map myśli. W ostatniej lekcji podsumujemy również cały kurs w formie prostego modelu pięciu filarów efektywnej nauki, który, taką mam nadzieję, pozostanie z Tobą na długo po realizacji kursu efektywnej nauki BeThink. Raz jeszcze gratulacje i do zobaczenia w kolejnym rozdziale.